Fire in the sky.
Długo już tutaj jesteście?
No ja jestem 10 lat.
10 lat?
No. Kolega dłużej.
No kurwa, 10 lat to już trochę się zasiedziałeś, znasz ten kurwa Berlin trochę.
No?
Siema panowie, przedstawicie się?
<laughs>
Miło mi, Marcin jestem.
Siema. <laughs> Hahment.
Siemanko.
Siema, jestem Piotrek. <laughs>
I gram na wiośle.
Tak.
I gra na wiośle,
<laughs>
I gram na wiośle.
<laughs> żebyś wiedział.
Co tam dobrego grasz, Piotrek?
<laughs> Jezu.
Dobrze gra.
Mogę dżemu zagrać jeszcze.
No dawaj, Eliśka.
O.
Każdy z nas jeszcze ludzi myśli, myśli wciąż, no jak to dzisiaj wyjść na ludzi? Od kogo forsę wziąć dziś? O nałogach nie ma mowy, a gdy zapalić chcesz, z przekorą popatrz pod swe nogi, podnieś nie wstydź się, bo nie, podnieś nie wstydź się, podnieś nie wstydź się, bo nie ma czego nie, nie ma, nie, nie ma.
No dobrze gra.
Wokół ciebie tyle fałszu, po czyjej stronie tu być, czy nasi starzy rację mają? Tego nie wie nikt dziś, o nałogach nie ma mowy. Gdy zapalić chcesz, przekorą popatrz pod swe nogi, podnieś nie wstydź się, bo nie.
Piotr, to jak ci ten kolega zginął na 3 miesiące?
Słucham?
Jak ci ten kolega zginął na 3 miesiące, bo nie wierzę w cuda.
Zginął mi na 3 miesiące, bo był w puszce. Tutaj w Berlinie.
I tak się jeszcze nie skończy.
Opowiedz teraz historię swoją.
Życia.
Tak.
Życia. Ło. Miałem żonę. No teraz nie mam nic.
A nie, no mnie akurat nie interesuje, kurwa, co ty miałeś w przeszłości, kurwa, ja też tam wiem.
Teraz siedziałem 3 miesiące.
Przez 3 miesięcy, jak żeśmy się zgubili na Poczdamie.
Też mieszał 3 miesiące, kur...
Opowiedz to.
Nie no, masz zajebane, masz trochę tej puchy, kurwa, ci powiem.
Gdzie się znalazł?
No mam zajebane, no.
No to co ci mam powiedzieć? Tym sposobem zostaję recydywistą. <laughs> W Berlinie.
No nie po takim małym wyroczku. <laughs>
No jak? Wyrok jak wyrok, no 3 miesiące, no kurwa, no.
No to nie jest rok.
Ty się cieszysz, ale ty się cieszysz, tylko tyle dostałeś, no.
No tylko tyle. Na razie tylko tyle. Jeszcze mnie jedno czeka. <laughs>
A co, przygotowany jesteś na lepiej?
No nie. No nie wiem, kiedy mnie chwycą.
Na razie nie.
Jak tak będziesz spacerował, to kiedy będą chcieć?
O, to na pewno. <laughs> I będzie od nowa śpiewka.
Za oknem żyli ludzie, inny wymiar,
<laughs> Masz rację.
Tak wygląda niestety to wszystko.
inne życie. Czy wiesz?
O, się.
A znacie wehikuł czasu?
No oczywiście, że znamy. No jak nie znamy, kurwa. W wehikule czasu to jesteśmy wszyscy cały czas. <laughs> No.
Pamiętam dobrze idę swój
Ideał swój marzeniami
marzeniami, żyłem jak król.
7 rano to dla mnie noc.
To dla mnie noc, pracować
Co ładnie chciałem,
włóczyłem się.
się
Za to do puszki zamykano mnie,
zamykano mnie, zwykle mnie,
zamykano mnie. Po knajpach rwałem
za piwko i chleb.
na życiu bluesa, tak mijał mi dzień, no.
Bluesa, tak mijał mi dzień.
Tylko nocą do klubu pójść, jam session do rana, tam królowa blues, to już minęło, ten klimat, ten luz, wspaniali ludzie.
Nocą pójść rana, tam gdzie królował blues, tam królował blues. Ci wspaniali ludzie nie powrócą, nie powrócą już.
A nie!
Nie powrócą już.
Lecz we mnie zostało z tamtych lat mój mały, intymny, muzyczny świat.
Ten klimat, muzyczny świat
Tutaj wspominam ten miniony czas, no wehikuł czasu to byłby luz.
czasu.
Mam jeszcze wiarę, odmieni się los znów.
Nie odmieni się los, los pozostanie taką kurwą jak jest.
Tego lufy nie ktoś, no, tylko nocą do klubu pójść, jam session do rana, tam królowa blues.
Do klubu iść.
To już minęło, ten klimat, ten luz.
Ten
Wspaniali ludzie nie powrócą, bo
ludzie nie powrócą już. Nie, bo nie powrócą już.
znów są ze mną tu, oh yeah!
Woo! Berlin!
<laughs>
Ja, genau.
Ja. Good?
Das ist Berlin.
Perfekt.
Poczekaj, poczekajcie. A jeszcze po angielsku tylko, dobra?
No, bo ty angielski.
Ty kurwa mów po polsku, kurwa, nie jesteśmy w Anglii.
Kolego, a potrafisz whisky, moja żono?
No kurwa, jak nie, jak tak?
<laughs> Na pamięć zna.
No pewnie, że umie.
To lecisz dla mnie.
Umie.
Dla Rafała! Z pozdrowieniami dla mojej pani i dla Magdy.
Mówią w mieście, że z niego za ty. Wciąż chodzi pijany, pewno nie wie, co to wstyd. Taki brudny, niedomyty, stajni ciągle śpi.
Co to jest, co on trzyma w ręce? To jest kamera?
Czego szukać w naszym mieście?
Telefon coś, <laughs> kurwa.
Iść do diabła, mówiąc ludzie pełni
Jego jebie łapami, bo on jest alkoholik, wiesz, żeby go nie trzęsło tym telefonem. Wiesz, o co chodzi?
Aha!
<laughs> Taka stabilizacja.
ludzie pełni.
<laughs>
<laughs>
Ale trzyma mocno.
Chciałem kiedyś zmądrzeć i po ich stronie być. Spać w czystej pościeli i świeże piwo pić.
Piwko pić
Ja naprawdę chciałem zmądrzeć.
i po ich stronie
Chciałem
<laughs> A
być.
zmądrzeć.
ty nie zmądrzesz, nie zmądrzejesz.
Pomyślałem więc o żonie, aby stać się jednym z nich.
Jednym z nich, stać się jednym z nich, stać się jednym z nich.
Stać się.
Już miałem na oku hacjentę,
Miałem na oku hacjendę, wspaniałą, mówię wam.
lecz nie umiem w nim zamieszkać.
Chciała tam zamieszkać żadna z pięknych dam.
Tak.
W sukces śmiały się
Śmiały się wołając,
Tak chuj.
wołając za mną wciąż.
bardzo ładny frak ma szpili.
Bardzo ładny frak masz, Piotrek, ale kiepski byłby z siebie, kiepski byłby mąż.
Kiepski byłby mąż.
Kiepski byłby mąż, jaka mąż i nie mąż, w grubasym wieku wciąż.
<laughs> Golisz się, że krawaty wiąże usuwa ciążę. Dobry fryzjer.
Whisky, moja żono, jednak tyś najlepszą znam. Już mnie nie opuścisz, nie, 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 nie będę sam.
Ty się kurwa.
Mówią whisky to.
Panowie, bez kitu, pijemy flachę, pijemy flachę.
<laughs> No tak.
No co, kurwa? Dzięki za muzykę, kurwa, pijemy flachę. Normalnie. Tylko mi powiedzcie, kurwa, jak tutaj, kurwa, można normalnie, kurwa, żyć?
A czekaj, jeszcze raz dżemu zagram, dobra? Jeszcze jedną piosenkę.
Będzie jeszcze grał.
Za oknem żywi ludzie, inny wymiar, inne życie. Czy wiesz, jak ciężko jest walczyć z każdym nowym dniem? Każdej nocy modlić się o bezpieczny, spokojny sen. Bez nadziei i bez szans spojrzeć w karty, mówiąc wprost. Czy przyjmiesz mnie, mój Boże, kiedy odejść przyjdzie czas? Czy podasz mi swą rękę? A może będziesz się bał? Czy przyjmiesz mnie, mój Boże, kiedy odejść przyjdzie czas? Czy podasz mi swą rękę? A może będziesz się bał?
Proszę bardzo, kurwa, 10 lat na ulicy, chłopak. I kurwa mówią, że jest dobrze.
Będziesz się bał.
Co mają mówić? Że jest źle?
Rysiu, korci mnie, kurwa.
Nie ma. Nie ma.
Ja.
Jest dobrze. Nie ma co psuć. Będzie gorzej. Brawo Billy.
A, gazów nie zagrasz, ni chuja.
Chociaż puste mam kieszenie,
<laughs>
no i wody czasem brak.
Ja już nigdy się nie zmienię.
Ja już nigdy się nie zmienię.
Zawsze będę żył już tak.
Zawsze będę żył już tak.
Nie słuchałem nigdy ojca. Nie słuchałem matki rad.
Nie.
Z naiwności w oczach ojca. Już nie będę nigdy kradł. Ale jedno wiem po latach.
Po latach prawdę musisz znać i ty.
Prawdę musisz znać i ty. Prawdę musisz znać, człowieku, żeby być człowiekiem, zejść, chociaż łatwo zejść na psy. Jej, jej, jej. Albo to. Poczekaj.
<laughs> No, dawaj jeszcze raz. Cały wariant.
Ciągle pada, asfalt ulic jest śliski jak grzyby. Mokre niebo się opuszcza coraz niżej. Szyby przejrzy się maszonym deszczem w wodzie. A ja chodzę desperacko i na przekór wszystkim moknę. Patrzę w niebo, chwytam usta deszczu krople. Patrzą na mnie rozpatrzone twarze w oknie. To nic, ciągle pada, ale kamień już sumienie wody płyną. Jakaś para się okryła peleryną. Przyglądają się na mokrą, jak mokrą łzy w ogrodzie.
Rysiu, kurwa, mamy na wódkę?
No tak, ciągle pada, no.
Co mamy na budkę?
No jeszcze musisz opowiedzieć o swoim tym, nie?
Musisz mi opowiedzieć o tej swojej oświadce te 3 miesiące, no kurwa, no jak?
A tam nie ma co nawet wspominać.
No jak nie ma co wspominać, no kurwa.
A co tam, 3 miesiące to nie jest mój kurwa wyrok.
Tak, rozstaliśmy się w Poczdamie, kurwa, ja z nim, wiesz, wódkę żeśmy
<laughs> No.
No.
pili,
No, mnie zgarnęli.
rozstaliśmy się w Poczdamie
I słuch zaginął po chłopie.
na 3 miesiące, na 3 miesiące.
No bo mnie zwinęli. Ale najlepsze jest to, że najlepsze
No ale proszę bardzo, żeście
Szukałem go, kurwa, po Poczdamie, z Poczdamu na Rachstaustiglitz, z Rachstaustiglitz na Poczdam.
mnie szukał. No. No, jeszcze Lichtenberg zahaczyłeś.
I jeszcze o Lichtenberg zahaczyłem, bo tam też
A.
się w końcu znaleźli, no kurwa.
na misji, na naszej misji.
Na misji.
Ale koledzy jesteście z ulicy, tak?
No,
No.
Razem się trzymacie, razem sobie latacie?
Tak.
to jest mój kuzyn.
A no, kurwa. No.
Razem latamy.
No ale to normalnie to na czym zarobisz tutaj? Na ulicy, na fantach? Na czym tutaj zarabiacie?
Na kubku.
Na gitarze. Ja tu na gitarze
A, na gitarze,
Na
zarabiam.
no kurwa.
kubku.
Dlaczego to kurwa nie jest rozłożone?
No to jemu to powiedz, żeby to rozłożył.
No chłopie, to sprzęt się rozkłada przed kurwa w ogóle kurwa włączeniem transmisji, no.
No. To dadzą. Zobacz, jakąś kartę ma napisaną.
O,
Kurwa, no człowieku, no.
Rozumie co?
jeszcze.
No przecież no kurwa.
Weź to się rozłóż.
Gościu kolorowy, no kurwa.
Coś jeszcze serce namalował.
Proszę bardzo. 5 euro ktoś brakowało mu na wódkę, proszę bardzo, 5 euro 10 zł.
Ale nie, to 5 euro to jest pół 5 euro.
Andrzej znaleźć. Patrz. 5 euro. W banku wymienimy. 10 zł polskie.
Tak, 10 zł ktoś mi rzucił. No, no naprawdę.
I połówka 5 euro.
Rysiu, daj papierosa.
Druga połówka przy odbiorze kontenera, Andrzej.
No, dokładnie.
Rysiu! Daj papierosa.
<laughs> Jest na grubo. I pół piwa.
Dla tych, co nie mogą.
Co idą tą samą drogą.
A ja mogę, ile kurbaki.
Dobra, panowie.
Czekaj, daj mi mikrofon, ale jak dochodzi.
No, śpie.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Gdzie on idzie po flachę?
Kolego, a co potrafisz metaliki?
Bum, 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 bum.
Potrafisz metaliki jakiś kawałek?
Bang, bang, bang. Metaliki?
No.
Albo Guns N' Roses.
Tak, znam.
<laughs>
Tak, znam.
O, tego nie zagrasz, tak. Nie zagrasz, kurwa, Gunsów.
Jak gazem po mordzie?
W Metallikę to jeszcze ujdzie. No, to jest rokowiec, kurwa. Gunsów nie zagrasz.
No jak nie zagra?
Nie ma w gitarze. No chociaż? No ta Metallica gra. Jak Gunsów będzie ciężko.
Poczekaj.
No, umie grać. Ja nie umiem. Ja nie umiem. Nothing Else Matters? No pewnie, że tak. To Metallica.
Poszło.
I tak zeszło 6 lat na ten bilet.
So close, no money halfway.
6 lat zbieramy na bilet.
Be much more from the heart.
<laughs>
Forever
Na grubo czy
Takie pierdolenie, słuchaj.
trust yeah.
Ale tak jest rzeczywiście, no kurwa, no tak jest, no kurwa, nie oszukujmy się.
And nothing else matters.
No tak to wygląda, no. Zbieramy, kurwa, na bilet do...
Never be much something real.
Ile? 6 lat już balują?
10, ten 10,
10.
Love is not whatever's away.
6 roku zbieramy na bilet.
A gdzie on leci w ogóle?
Oh, please, please, I want you
Do Polski.
Jakie drogie bilety są do Polski.
see.
Słuchaj, no dzisiaj akurat, kurwa, mu nie wystarczyło, kurwa, na cały, jutro dorobi na resztę.
And nothing else matters. Never get it, what
Dobra,
A co ci mam palić, no kurwa, no.
you.
no to ja nie mam pytań więcej.
Never get it, what it now.
No kurwa, no pytanie zadaję, kurwa, tam chłopie, kurwa, wiesz.
But I know.
Tak to wygląda, słuchaj, jedziemy do Polski, zbieramy na
Never much something
I
bilet, nie?
real.
tak to wygląda z tej strony. Jak to mówi nasz kolega.
Love is not whatever's away.
Nie czarujmy się.
Oh, please, please, I want you see.
Wracamy jak chcemy, pamiętaj.
And nothing else matters.
Nawet na kredytówkę. <laughs>
Damy radę. Kto jak nie my, Andrzej.
Kurwa, bo gdyby nie tej gitary sobie nie musiał kupić, to by mu stykło na bilet do Polski.
Get away.
<laughs> Tylko on gitarę musiał zakupić za te pieniądze.
No, bywa.
Wiesz o co chodzi? A gitara to nie jest tani sprzęt. Tak kurwa.
Gdzie mnie z tą gitarą?
Gitara. Ale sympatycznie, kurwa, Ty się kurwa...
Fajne nuty zna, nie?
Gdzie on kolega poszedł?
Każdy z naszych jeszcze łudzi, myśli,
No jest.
Trzymaj, kurwa.
myśli wciąż. No to kurwa. To jeszcze się zarabia kasę.
Dobra, mamy prawie 20 minut.
Ja, ty mnie kurwa nie szalej.
Panowie!
Ja dziękuję wam serdecznie.
Chcecie napić się wódki?
No chętnie. A mamy?
No to idziemy do sklepu, kupujemy grzew, walimy na trzy ćwiartki, jeden strzał i żegnamy.
Dziękuję wam bardzo, panowie.
Nie ma za co.
Moment, moment, jeszcze jeden numer, dobra?
Dobra, dawaj. Co to za numer masz?
No ten ci będzie ci grał do jutra. To ja go znam.
Coś takiego z przytrupem.
Co to jest?
Gimbal.
A ty go widzisz teraz.
Widzisz, cały czas telefon jest w jednej pozycji.
No ja.
No ja mam delirium straszne i wiesz, tobie nawet nie widać.
One thing.
Ci się ręce trzęsą.
No, tak delikatnie.
You make my heart sing.
Dlatego na gitarze nie gra.
You make everything.
Aha, bo by się ręce mu trzęsły.
On mówi, że jak idzie, on się wyda, to dwa razy się spuści.
Albo to.
Co to jest?
As I walk along, I wonder with me along tomorrow.
Dwie zapalniczki ci wypadły na świat, dwie sztuki. Tam druga leży za ławką, taka sama.
Along what's is gone.
Wszystko kurwa.
And there's this long I think things may down together.
Dobra, ja będę miał przypis.
I'm a walking in the room to the falling off in the plate.
Wiem, co śpiewać.
What new it to buy me?
Ja wiem, kurwa.
In this misery, I wonder. I wonder.
<laughs>
Yeah.
<laughs> Dziękuję ci bardzo,
Wiem, co
Dobra,
kolego.
kurwa śpiewałem.
idziemy panowie kupić się polskiej łódki typu rosyjski Kaliskaja. <laughs>
A co kurwa, ja mam suwaka teraz szukać?
Kurwa ma.
No przecież ty grałeś, a nie ja.
Ci odepnę tylko ten mikrofonik.
Schowaj sobie tę gitarę.
Rysiu!
Nie pierdolę, że ty mi spiąłeś mikrofon nią.
No pewnie.
No to kurwa, no
Tak?
Nawet się nie
to śpiew...
Nie zorientowałem się kiedy, kurwa.
zorientowałeś?
Widzisz? Zauważyłeś?
Nie zauważyłem tego.
No przecież chciałeś śpiewać normalnie, kurwa, żeby cię było głośno słychać i wyraźnie, nie?
To... Słyszysz to? Zobacz, czy masz portfel, bo ja jestem bardzo zdolny.
Nigdy nie miałem, zacznijmy od tego. <laughs>
Rysiu, pilnuj to.
To nie twoja ręka pewnie była. <laughs>
Tu masz zaraz.
Portfela mam.
Masz? No widzisz, no to tylko ci przypiąłem mikrofon.
A poka...